Siema, siema widzowie. Dzisiaj prawie tragedia się wydarzyła. Na szczęście oprzytomniałam, bo włożyłam metalową miskę do mikrofalówki i zaczęło się już żarzyć. Na szczęście to był krótki epizod i szybko wyjęłam i przełożyłam. Zjadłam jednego naleśnika, reszta jest w koszu, a zjadłam carbonarę całą dzisiaj na śniadanie. Ale ta carbonara, ona się nie nadaje na drugi raz, bo ona się jakby tak zlepiła razem i był taki kamień z tego. Ale i tak zjadłam, bo nie miałam co na śniadanie jeść. Nie wiem, ona była taka sklejona, że dodałam do niej keczupu. Ja mam teraz ten boczek. I co ja mam zrobić z tym boczkiem? Jajecznicę? Grochówkę? Ej, dzisiaj w nocy mi się śniło, że cały czas pierdziałam. Że zjadłam coś i pierdziałam. I w takich najbardziej niezręcznych momentach. To właśnie był chyba znak, żeby nie robić grochówki. Sen proroczy?
Polwia, M Y S Z K O A R K D I O się pyta, czy chcesz z nami Z A G R A C w Dress to Impress.
No mogę. Na Discorda Arkadia. Uwy Arkadia. Wchodzę tam.
Hejka.
Hejka, witam serdecznie.
Gramy w Dress to Impress.
A to ty się tak napaliłeś na to Dress to Impress.
Strasznie, no, strasznie.
<laughs> Jak zacząć chodzić i mieć pozy? Ej, tutaj mega się pozmieniało, jak ostatni raz grałam. Jaka piękna przestrzeń. Temat wybrzejszy jakiś, no lepszy niż taki proponowany.
Ale a ja...
Niech widzowie wymyślą, co?
Jakiś taki twitchowy temat.
Dobra, napierdzielamy.
Możemy zrobić postać z gry, jak chcecie.
Cheerleaderka! No dobra, dobra.
Możemy zrobić postać z gry.
No dobra.
Za mało czasu jest. O, tu włosy mogę zrobić? Chciałam Caitlyn robić, widzowie.
Poprzednio założone.
Ale przyklapnięte są te włosy.
Tym, tam gdzie zdejmuję.
Nie ma innych fajniejszych? Nie przyklapniętych takich?
Robisz, Pądziu?
Tu.
Ale beznadziejne są te włosy.
Wyobraź sobie.
Boż. Trzy minuty, a ja dopiero przy włosach jestem. Jeszcze dwa razy nacisnęłam. Banki. Nie wiem. Czemu jestem łysa z tyłu? Ja. Dobra, czapkę założę, nie będzie widać. Musimy wziąć mini spódniczkę.
Wszystkie są... To gdzie jesteś?
Przymierzalni.
Mm.
Tak, no.
Dobra.
O, taką miała Caitlyn czapkę.
Dwa.
I jeszcze marynarka, tak?
Gierka.
I faktycznie nie można założyć, kiedy
Dobra, to... Gdzie jest jakiś żakiet?
Możecie pozmienić.
Nie, jestem beznadziejna w tę grę. Nie ma żadnych żakietów. A były chyba kiedyś.
ściągało ubranie.
Dobra, buty. Ale wszystko jest czarne, bo nie pomyślałam nad kolorem. Nie.
Mało spodni.
Też nie. Te? Kurde, nic nie zdążyłam zrobić.
Dobra, jakoś mi się udało, ale to
<laughs>
Tragicznie tak szczerze.
tak na... na wa- o, to jest Sage, ludziska, Sage, Sage z Valoranta.
To jest Sage?
Okej.
<laughs> Ja.
Ale to on...
No nie śmiejcie się ze mnie.
Nie, ja widzę to
Tam
<laughs>
nie? Ja szczerze, ja ją widzę.
Dziękuję.
Rozpuściła włosy i ubrała się trochę inaczej.
A to?
Ale ma ten, ale ma żyły na szyi, co jest?
Okej. To C J, jakbyście nie wiedzieli.
Jaki?
Jeden.
Że,
No lepsze trochę. Lepsze niż Sage. A skąd ten C J jest? Z jakiej gry?
Grove Street z G T A.
Kaski.
To, to jest Steve Minecraft.
To jest Steve z Minecrafta?
To.
O Boże!
Się ze mnie śmialiście.
<laughs> Dobra, dwa daję, bo zmieniła, udało ci się zmienić kolorki, ale no prawie! A, to
Wow.
No masz.
jest Katarina, tak? Tak, no.
Dobra, ja chcę wiedzieć, skąd mieć takie ubranie.
Dobra. Ciekawe, czy moje zgadniecie.
Nie czytaj tego czatu.
To jest Jet, tylko nie było puchowej kurtki, kuźwa,
Jet? A, no kurde, nie wygląda.
bo usunęli. Ale lata.
<laughs> Daję dwa.
Ładna, ładna, no. Ładna. Czemu?
<laughs>
Ale co jest?
Obym wygrał, błagam. A jeszcze kilka.
O, wiecie kto to jest?
Maria.
Caitlyn?
Caitlyn?
No. Tylko nie, z kolor...
To jest razu.
Jezu.
Z kolorami nie zdążyłam trochę. A tu można mieć tego? Broń?
Ja nie mogę jakiś...
O, dobra, drugie miejsce mam.
Czemu mi daliście tak mało?
Ja mam remis. Mamy remis, tak ciekawe.
<laughs> Może jakieś influencerzy czy coś. Dress to Impress wszystkich influencerów, których ostatnio zamknęli.
Nie, ogólnie.
Ej, nie, nie wiem dlaczego.
<laughs> Też nie ogólnie? Dobra, nie wiem, robię Boxdela chyba.
Tak. Ja nie znam influencerów żadnych.
Tak, no.
No jak nie, siedzisz wśród nich. Popatrz, wszyscy jesteśmy influencerami.
Kobiet?
Przez... Nie wiem kogo zrobić.
A, dobra, widzę, widzę.
Kogo myślicie?
Nie, już menem jest.
Zacznę może od twarzy. Dobra, robię fagatę. Tam zaraz mi się czas skończy. Dobra, niech będzie. Akurat fagatę to będzie dosyć łatwo zrobić. Biegiem, biegiem po buty. Dobra, ale na pewno to... Jak to zdzirowato wyglądać? No. O! Do Agaty lodzik będzie pasował. Albo nie, nie, nie.
Na mordy to A,
Dobra,
Telefon?
to nie ma.
I musi być jakaś biżuteria na pewno. To wydaje mi się taka... O. I teraz włosy. Nie, ona ma bardziej na środek. I czemu jedna połowa jest taka, druga taka? Co za włosy? Czemu ona jest łysa na górze? Ej, chyba wy- wyszła mi niepodobna, bo włosów nie mogłam znaleźć.
Oh yeah, Gierczak, Norbert.
<laughs>
Oj,
Uuu, patrzcie na te muskuły. Aha.
No masz pięć, no.
O, tak.
No masz.
Dziękuję.
No nie, no dobre to jest.
Norbert Disgierczak.
<laughs> Faktycznie pasuje.
Jakie gówno!
Co tylko to jest?
I
Nie znam. I Show Speed?
A nie, no dobra, fajne.
ja myślę...
Fajne.
Aha.
Ma piłkę, nie?
Okej.
Fajne, fajne.
No, ja nie poznałam, chociaż mojego chyba też nie poznacie.
No mojego też.
Mogłam inną fryzurę zrobić.
Bez kitu.
Ja zrobiłem nieuczesane.
Nieuczesana. Tak?
Tak, no.
A, ja się z ty bez Tu.
A, no, ten kotek! To się podoba.
Zajebiste.
Tylko nie wiedziałam, że miała taką sukienkę, ale fajnie wygląda.
Wiesz, myślałem, ona wygląda.
To jest Awmusia.
Jezus Maria.
No właśnie chciałam powiedzieć, że
O, no.
Ona ma takie czarne
Awmuśka, no.
Aha, dlatego nie miałem robić, tak?
futro. Tak, dlatego nie miałeś robić, bo ja robiłam właśnie.
Ale ładnie wygląda. Dobra, ja...
Ulala.
Zgadnijcie, kto to jest.
To ty.
Nie, to Fagata! <laughs>
Chata?
Sorry, sorry.
Ja myślałem, że Masza bardziej.
Włosy ma inne fagata.
Masza?
Myślałem, że to Masza, no.
No nie mogłam zna- Nie, no niby takie bardziej brązowe chyba.
Ale...
Ej, ale była idealna twarz na Maszę, no.
Jezu.
Ja, ja wzięłam ze sesji zdjęcie. O nie, ja nie wiedziałam, że to są jakieś te...
Czekaj, to ta!
Chciałam tą początkową.
Yy, no właśnie, no. Nie, no fajna, imo.
Okej.
No jak
Ja pierdolę.
<laughs>
to?
Może kategoria Menel. Kto robi z lepszego Menela zrobi.
Zielony.
Dobra, zajebiste.
Dobra.
Da się też tak, żeby był jakby brudny? Ej, bo ja chciałam, żeby te plamy nie były białe, tylko czarne. Dobra, to musi być ta tak chyba. Nie, to ładnie wygląda. Zaraz weźmiemy to. I spoko wyglądają te spodnie, jakby były brudne. Pa, zmienię, że niby obsrany jest. To tak? A włosy... Czapka z daszkiem by się przydała jakaś. Dobra, jakiś szalik znaleziono na śmietniku.
Oh yeah!
Żule mają zawsze zimowe kurtki.
Siemano, patrzcie na moje osrane dżiny.
No właśnie nie mogłam.
Okej.
<laughs>
Osrałem sobie dżinsy. Ja da się obrócić jakoś o sto osiemdziesiąt.
Chyba da się jakimś pozą, co? Ale jak będziesz wracał, to będzie widać. A, nie. <laughs>
Jakie gówno!
To bardziej wygląda jak jakiś trendsetter niż menel.
Jeden.
No, nowy twórca na TikToku jakiś, nie?
Ale to jest fuga! To jest fuga!
Nowy czy... To jest fuga?
Jak fuga.
No tak, czerwone włosy i okiety.
<laughs> Ja nie mogę.
Racja!
No tak.
<laughs> No tak, miał być menel, a nie fuga.
Ale ja dwa dałam.
Bo.
O, Jezu!
Jak takie rzeczy masz?
Ale ona wygląda
Ty!
Ej!
jak emo bardziej, ale fajna.
Zajebiste to jest.
No fajna, fajna.
Jakby była w centrum Warszawy, wygląda.
Ona wygląda jak taki menel, ale z klasą. To zabija potwory w nocy.
No, to menelica.
A nie wiem, jak to zrobiłeś na twarz, bo ja próbowałam coś takiego znaleźć, nie było.
Wiesz, y, płatne są te rzeczy akurat.
A! Ja.
Ja jestem orzeł z jabolem w łapie.
A myślałam, że masz...
Nie wygląda to jak menel.
Jak Seba z podwórka.
No, wygląda czysto.
Jezu, czy wy nie znacie, znacie orła, który robił napad na fabrykę jaboli?
No znamy, ale miała, miał być menel, a nie orzeł.
No i ale on już zrobił napad, gościu.
<laughs>
O.
Okej.
O, fajne, też dżinsy osrane.
I zajebisty.
No są.
W ogóle skąd ty masz takie rzeczy, Mai Linh?
To co za darmo były.
Skąd?
Jestem magicznym menelem.
O, zdziwiłam, że się wygrałam, ale nice.
Nice.
Mam poduszkę do spania na ziemi, torbę z puszkami. Kogo robimy?
Postać z bajki.
Ej, to nie ma rękawków. A, jest. Różowe. Kurde, to nie taki róż. Muszę jej zmienić kolor skóry, to źle to wygląda. Dobra, git. I potrzebuję bufiaste spodnie pod to. Mam wziąć laskę. Może mam tylko minutę. Aha, i mi wystają stopy. No nie.
Dobra, ja mam taką petardę. Kimkolwiek.
Ty
No nie czekaj gdzieś
Ej.
Nie,
zarąbiście!
daleko.
nieźle wyszło.
Ej, zarąbiście!
Wiecie, o kogo chodzi?
No.
No.
Nie, no nie zarąbiście, ale no naprawdę się postarałem.
Pasek mogłeś jeszcze dodać jej.
Nie, no już i tak jest git.
<laughs> To była twoja crushowa? Dużo chłopaków
Kimkolwiek super.
Moje zajebiste.
crushowało. Co?
Co to jest?
Co za straka!
Królik Bugs!
Wziął. No
Beka.
Z osioł?
widać
A, myślałam, że to królik Bugs jest.
Jakie gówno!
<laughs> Powinien mieć futerko może.
Dobrze, Kubuś Puchatek.
Co to jest?
Jezus Maria.
Ja... Kubuś Puchatek? A w sumie?
Spoko.
Taki większy.
Fajne, jeszcze mam miodzik.
Ale dam cztery.
No kurde.
Fajne, to mi się podoba.
Kreatywne. O, zaplątani!
Ale brakuje mi czegoś tutaj. Tam trzy, ale ładnie wygląda.
Oglądałem.
Teraz chyba ja.
Co to jest?
No, z tego. Z Toy Story, ta...
Co ty do...
Mm, jak ona miała?
To jest ta z Toy Story!
Pastereczka.
Zajebiste.
A, bez kitu.
No i ma tego.
Zajebiste. Toy Story, fajna.
Aj, fajna tuweczka.
Fajna, no fajna.
Cztery dam. Gadam, znowu się zbudowałam, jak zawsze.
Ale strasznie trudno się robi blond włosy, nie? Takie ten.
No, bo wychodzą
No.
Że...
taka, taka brzydka żółć wychodzi.
No. Co?
O, pastereczka, drugie miejsce.
A bo pewnie wszyscy mamy tyle samo.
Tak?
Coś czuję, że mamy tyle samo punktów, no.
Nice!
Może to co robimy?
Jaki temat?
No może zróbmy ten elegancki bez kitu.
Mm. Boże, ale czemu to tak... Wezmę to. Spodnie czy spódnica?
Ki? Oprócz tu pola...
Dobra, później zmienię kolor, co? Twarz. O. Oj, to jest problem. To raczej musi być tego samego koloru. Kurczę, gdzie są torebki? Halo. Nie wiem, się tak średnio podoba chyba. Nie wiem, czemu mam jakieś losowe paski. Chyba tyle. A tu jeszcze może być.
La, la.
A, galowej robi.
Nice.
Ej! Podobne do mojego strasznie, co jest?
No.
<clears throat> Co?
Nie, no ja wyglądam sto razy lepiej.
Fajne, fajne.
Daję jeden.
No, mam nadzieję, że same piąteczki.
Co to?
La.
Boże! No jest elegancko, nie?
Fajne.
Elegancki konduktor.
Jest, nie, nie, szczerze, mimo że to rudzielec, to daję trójkę.
Tylko buty nie pasują. Czemu taki kolor?
No, te buty
Powinny być inny.
Nie było żadnych. Potrzebowałem jakichś długich.
Ale kolor.
A, że kolor butów.
No.
Brązowy by lepiej już siadł.
O.
O Jezus
To ja.
Jo,
Maria.
Ojejku.
Mai Linh.
Ulala.
Piu, piu.
Piątka.
Jest na bogato.
O Jezu.
Wow! Zajebiste! Jak outfit na Antosie. Ty, pięć daję.
Pelerynkę wzięłam przez ciebie.
Tak?
<laughs> Tak.
<laughs> Ej, ja, ja bym się tak ubrała, szczerze. <laughs> Co? No. O kurde.
Jo!
Taka elegancja, ale mroczna. Podoba mi się.
No.
Zajebiście.
No.
Też byś to mogła ubrać, Mai Linh, tak.
No, <laughs> ja lubię takie rzeczy.
<laughs>
Uuu.
Nice.
Tego się spodziewałam.
Gdzie ja?
Dzięki. Ale to chyba mieliśmy znowu porówno, tak?
Też mi się tak wydaje.
O, Jezu.
szesnaście, no. Nie, ale ten strój to mi się mega podoba. To, co zrobiłam. OnlyFansiara temat. Tak, muszę pozbyć się ogona.
A znacie jakąś OnlyFansiarę prywatnie?
No.
Yy, poznałem się z jedną, ale to nie tak, że, że się poznałem, tylko po prostu była, to jest, była dziewczyna mojego kolegi.
Oho.
A.
I jak byli razem, to miał OnlyFansa, czy po?
Tak, znaczy to nie była jego dziewczyna, no, koleżanka jego.
Tak? Aha, jak to? Jak to była <laughs> taka...
Była, ale nie była.
Nie będę się rozwodził na ten temat, po prostu.
<laughs>
Ale bardzo znana OnlyFansiara polska.
Aha. Nie, to w ogóle nie pasuje.
Te Game Passy i tak dalej.
A, ale u-
Ubrania?
Bez sensu. Pyk.
Kaset.
Co by, co by założyła OnlyFansiara?
<laughs> Najlepiej nic.
pewnie nic. <laughs>
I jeszcze to. To nawet git to wygląda. A, zapomniałam o jednej rzeczy, którą powinno mieć OnlyFansiara. Są naszyjniki. Ale chyba nie od tej takiego, jak ja bym chciała. O. Ej, co jest? Czemu nie mogę zmienić koloru? Ej, nie da się zmienić. O dobra, w ostatniej chwili.
Zajebisty.
O, a.
Maria! Co to za OnlyFansiara?
Ej!
Nie tak jak
Dobra.
To ja.
Czarek.
Ale ty się znasz!
No taka.
Ty się...
No taka fajna.
Tu, tutaj...
No fajna, fajna, no.
No, ale nie może pozować mi. Jezu, też fajna.
Okej.
Też spoko. A wygląda bardziej jak yy, streamerka.
A, to, to Pądziu zrobił, to chujowe jednak.
<laughs>
<laughs>
O.
O.
Okej.
To moja.
O kurde, zrobiłyśmy bardzo podobne.
<laughs>
<laughs> Ale taka, kurde, wilczyca.
O no. A nie, a twoja chyba słodsza jest dużo.
Słodka, taka, no, taka OnlyFansiara, ale taka z, z Twitcha.
No.
Taka, że nie pokazuje w ogóle nóżek.
Twoja, twoja jest taka mega słodziutka. A losuje nam tak. Ale pasuje wszystko. Moja jest taka, ten, ostra. To OnlyFansiara.
No.
Dobrze, ja zrobiłem Queen of the Black.
O Jezus Maria.
O, ty,
O Boże.
A, Queen of the Black, Queen of the Black.
fajne. A ja lubię ten twój styl, że takie tyle na,
Są takie OnlyFansiary?
Ale nie, no zajebiście wygląda.
nadźgane jest.
Nie wiedziałam, że są takie OnlyFansiary.
A Queen of the Blank dalej ma OnlyFansa?
No co?
Bo widziałam ostatnio filmik, że wyszła z nałogu, czy coś. A.
Ona jest teraz w Stanach i wyszła z nałogu niby, ale na ile to prawda, to nie wiadomo, no nie?
A.
Ale no, pewnie ma O F, a za, za, za coś tam musi żyć.
Ej, wsz- Ej, wszystkie OnlyFansiary są fajne. No, no te co zrobiliście!
Mai Linh!
<laughs> No, bardzo oddają ducha OnlyFansa. Chociaż tutaj to tak, hmm, to taka, ale, ale to jest ten, mucha OnlyFansiara.
Na siłę zrobione.
<laughs> Nie wiem.
Może cosplayerka OnlyFansiara.
Może.
O Jezus Maria.
Taka klasyczna, nie?
No klasyczna, no.
No, mega klasyczne.
OnlyFansiara.
W ogóle nie ma tutaj polotu i finezji.
Tak, tak.
To wy wiecie o OnlyFansie? O, to w sumie pasuje taka.
O.
No taka, no w sumie OnlyFansiara powinna być taka, że jakieś takie losowe rzeczy wkłada na siebie, na, so- na, na tego, na siebie. Na przykład ta Amoraf ma taki beznadziejny styl, ja uważam.
Nie widziałam jej OnlyFansa.
Morans to jest taka Helga. Nie podoba mi się w ogóle. Ona nie jest w ogóle delikatna i kobieca.
No jest taka duża trochę,
No.
No taka
ale...
O, to fajne, to fajne.
alternatywka, nie? Taka dla wszystkich zdesperowanych, przepraszam, poszukujących alternatywek.
No o, no! No cztery. I z lodzikiem. Zawsze gotowa. <laughs>
<laughs>
Ej, fajna, fajna.
Ładna fryzura.
Fajna, no.
A to jest ta, co ty miałaś też, Mai Linh, nie?
Ono? Bo Amu Amora chodziło o to, że kupuje takie drogie rzeczy i on, ona wszystkie takie składa, że wygląda, jakby się ubrała w jakimś najtańsze z bazaru wzięła.
A widzieliście, jak napadli Amora?
U.
Ej, fajna.
Jak uciekała?
Tak, tak, no.
No.
I ta wygląda jak ten króliczek taki, to była króliczek, co się tak na czerwono ubierała. O, ale...
O, drugie miejsce zajęłam.
Uuu, co jest?
Ale to się udało, jakoś aż, aż
O, ale twoja
No.
zdziwiony.
kategoria chyba, co?
Zasłużone.
<laughs> Dobra, już, już koniec, bo już nie mogę, za dużo myślenia w tej grze, <laughs> przysięgam.
Zasłużone.
Dobra. Dziękuję wam bardzo w ogóle, że wam się chciało. Bo ja tak to trochę na spontanie zorganizowałem.
Spoko. To dzięki.
Bardzo
Dobrze, pa.
Pa, pa.
miło było.
Pa, pa.
Dzięki wielkie.